Ghost i Soap zapobiegli katastrofie na Tamie, powstrzymali Makarowa. Ty musisz zrobić to samo.
Z Farą i Aleksem nam się uda.
Jesteście z Gravesem po tej samej stronie, nie zapominaj o tym.
Ja wszystko pamiętam.
W porządku. Jest dobrze, chłopcy. Zaraz zaczynamy. Tak! Gotowi zamieszać?
To operacja łączona. S W U, jeden cztery jeden i Cienie. Działamy razem.
Gaz?
Działamy razem. Na pewno?
Jeśli nie, to po nas.
Gotowi do odpalenia?
Gotowi.
Sprawdzam silnik. Działa. Gotowość. Dzień gotowy.
Kontrola, odbiór. Przyjąłem. No to lećmy.
Witam serdecznie, z tej strony Markiz i zapraszam was do dalszej części gry. No to zaczynajmy.
Złoty Orzeł, odbiór, cień jeden jest na miejscu.
Cień jeden. Drużyna terenowa jest przy cmentarzysku samolotów. Zapewnij wsparcie z powietrza, ich cele to chemikalia i Makarow.
Przyjąłem.
Cień jeden, drużyna terenowa w punkcie zbornym na cmentarzysku na zachodzie. Mamy znaczniki podczerwieni. Potwierdź.
Widzę znaczniki. Oznaczam.
Drużyna terenowa, widzimy was.
Zrozumiano. Naszym celem są dwa hangary. Ruszamy na wasz sygnał.
Oznaczam zagrożenie na cmentarzysku.
Utrzymajcie pozycję, oczyścimy wam teren. Strzelec, rozpocznij ostrzał Te zagrożenia.
Okej, dobra.
W gotowości.
Cienie, pora brać się do roboty.
No to jedziemy z koksem.
Mam go.
Oni wiedzą, że tu jesteśmy. Atak skuteczny.
Załatwiony. Zagrożenie na północnym wschodzie. Ruch koni w pobliżu wieży radiowej.
Strzelec, spójrz na tę wieżę.
Dobra.
Wieżyczka przeciwlotnicza.
Lecimy.
Wieżyczkę przeciwlotniczą.
Dobry strzał, cel zniszczony.
Okej. Mamy załatwione.
Ruszają do cmentarzyska.
Graves, drużyna ma kontakt z wrogiem. Rozpocznij ostrzał.
Zrozumiano, działamy.
Dobra.
Odpalam czterdziestkę.
Nie o co właśnie chodzi.
Jednego mniej.
Drużyna terenowa naciera przez cmentarzysko. Osłaniajcie nas.
Zrozumiano, cień was ostrzeże. Skasowany.
Dobra, tego pana też.
Dobry strzał. Strzelec, wstrzymać ogień! Kontakt!
Cień mamy wrogów! Wzywam ostrzał!
Ludzie, zrozumiano, zajmiemy się tym. Leży! Drużyna terenowa, możecie ruszać.
Zrozumiano. Ruszamy.
Cień, osłaniaj ich.
Przyjąłem.
Wrogowie nacierają z południa.
W dziesiątkę.
Oznaczam.
Nie będzie co z nich rozbierać. Miłość z przestworzy. Prosto w cel.
Cień jeden, skuteczny ostrzał! Kontynuujcie ostrzał, drużyna naciera dalej!
Zadbamy o was.
No, nieźle poleciał.
Cień jeden, myśliwiec koni będzie startował. Zachodnia strona płyty lotniska.
Dobra, widzę.
Przyjąłem, myśliwiec koni.
Oznaczam cel.
Rozwal ten myśliwiec, zanim wystartuje.
Wrogi myśliwiec zniszczony.
Dobra.
Cienie, wymiatamy w powietrzu.
Wrogowie nacierają przez płytę lotniska.
Ostrzał! Drużyna terenowa, liczni koni na płycie lotniska. Ukryjcie się, oczyścimy wam drogę.
Tak jest, drużyna czeka na południowym zachodzie.
Ludzie, pilnujcie drużyny terenowej, nie strzelajcie do hangarów. Prosto w cel. Prosto w cel. Ostrzał w toku. Drużyna terenowa, ruszajcie.
Tak jest, drużyna rusza do hangaru jeden.
Osłaniaj ich, żeby mogli się dostać do budynku. Nie strzelaj w hangary, dopóki nie znajdą chemikaliów. Nie chcemy, żeby Makarow wygrał.
Drużyna dotarła do hangaru jeden. Wchodzimy do środka.
Widzę wrogów wychodzących z obiektów w południowej części bazy. Oznaczam.
Dobra.
Strzelec, trzymaj koni z dala od hangaru.
Osłaniam ich.
Cień jeden, pierwszy hangar pusty. Szukamy chemikaliów.
Rozumiano.
Wrogowie zbliżają się do hangaru pierwszego.
Nieźle.
Lub R P G wieża na południe od hangaru jeden. Wrogowie zbliżają do hangaru jeden.
Cień jeden, zajmij się tymi wyrzutniami.
Dobra.
Oni nie mogą zniszczyć hangaru.
Dobra, już ładujemy.
Zacierają do hangaru jeden. Potrzebne wsparcie powietrzne!
Dowodzenie do drużyny, meldujcie.
W hangarze jeden posłucha. Żadnych chemikaliów.
Nasz wywiad jest pewny. Cały zapas broni chemicznej Makarowa jest w tej bazie. Jeśli nie w tym hangarze, to w następnym. Sprawdźcie to, zanim ruszycie dalej.
Tak jest, przeszukujemy hangar. Cień jeden, osłaniaj nas.
Nigdzie się nie wybieramy, Kilo. Cienie, zajmijcie się nimi, nie dopuśćcie koni do hangaru.
Do wszystkich, tu nie ma chemikaliów. W hangarze jeden pusto.
Drużyna, idźcie do hangaru dwa. Cień, osłaniaj ich.
Zrozumiano, Złoty Orzeł. Drużyno terenowa, zadbamy o was.
Dobra.
Zrozumiano, ruszamy do hangaru dwa.
Ostrzał moździerzowy z północnego zachodu. Zdjąłem załogę moździerza.
Jebany Makarow. Woli zniszczyć całą bazę, żeby zatrzymać chemikalia. Będą w kolejnym hangarze, on też może tam być.
Atakuję.
Witamy w Urdykistanie. Dobry strzał.
Do wszystkich jednostek. Hangar dwa czysty. Uwaga, znaleźliśmy chemikalia.
A Makarowa?
Nie, nie ma go tu.
Może być w pobliżu. Drużyno, zastosujcie odczynnik i zneutralizujcie chemikalia. Cień, obserwuj teren, dopóki nie skończą roboty.
Zrozumiano, Złoty Orzeł.
Do wszystkich jednostek, uwaga! Wywiad przechwycił łączność koni spoza bazy. Wysyłają pojazdy opancerzone i wsparcie. Spodziewajcie się dużych sił wroga.
Tak jest, dowódco.
Czołg wroga, północna część bazy.
Cień jeden, nie pozwól, by ten czołg wysadził chemikalia.
Dobra, mamy go.
Strzelec, słyszałeś pana? Zniszcz czołg.
Wrogi czołg zniszczony.
I dobrze, nienawidzę tych kurestw.
Wrogie pojazdy na północy. Tak jest, oznaczam.
Strzelec, zniszcz te pojazdy.
Nacierają do hangaru dwa.
Dobra.
Wrogie śmigłowce startują z północnego zachodu. Śmigłowce oznaczone.
Strzelec, pora zestrzelić te śmigłowce.
Dobra, niech to sobie siądzie.
Strzelam. Czekaj, wystrzelałem.
Wrogowie w hangarze!
Strzelec, masz u mnie piwo, dobre strzały.
Lecą rakiety. Wróg ze Stingerem przy wieży kontroli lotu.
Gdzie oni tutaj strzelają?
Wrogie Stingery wciąż przy wieży kontroli lotu po północnej stronie lotniska.
Atak skuteczny.
Zagrożenie na zewnątrz hangaru. Leci.
Skrzaty tutaj ładują, tak.
Wrogie czołgi na północ od nas.
Nie, nie pozwól, by ten czołg strzelił chemikalia, rozwal go!
Strzelec, wiesz co robić.
No. Ech, dobry refleks, doceniam.
Graves, zbliżają się wrogie wozy.
Przedzierają przez magazyn paliwa na północ od nas. Do wszystkich! Koni są gotowi do następnego ataku! Pogrzebmy ich!
Dobrze czołem koni w Urzykistanie. Zrównać go z ziemią.
Cień jeden, uwaga! Otwierają się wrota budynku na zachodnim krańcu pasa startowego. Blisko cmentarzyska.
Wrogi myśliwiec poderwał się z zachodniego krańca.
Dobra.
Ludzie, bierzmy się do roboty! Niezły strzał. Jeśli wbije się w powietrze, będzie po nas! Trzymaj ich z dala od hangaru! Macie przesrane, skurwysyny!
Myśliwiec numer dwa rozwalony.
Trzymaj koni z dala od hangaru!
Dobra, tu ich też mamy.
Drużyna musi być bezpieczna.
Ale ich się tu narobiło.
Trzeci pociąg.
Dzieło sztuki. O, przód! Dobrze, Stinger rozwalony.
Cień jeden, osłaniaj hangar! Trzymaj ich z dala!
Ostrzał w toku!
Cień jeden, osłaniaj drużynę terenową. Do wszystkich jednostek, tu dowodzenie. Wywiad potwierdza, że Makarow jest w bazie. Będzie chciał zrobić coś z chemikaliami. Drużyno gotowi do ewakuacji?
Nie, chemikalia aktywne. Potrzebujemy więcej czasu.
Przyjąłem.
Dobra, mamy to.
Brońcie ich. Graves, utrzymaj straż. Jak zobaczysz Makarowa, poślij go do piachu.
Tak jest, Złoty Orzeł. Cień jeden w gotowości.
Gdzie on tu jest?
Wrogi śmigłowiec leci z północnego wschodu.
To Makarow.
Jest.
Cień, rozwal tego skurwysyna.
Tak jest, nie będzie co z niego zbierać. Cienie, pora to skończyć.
Zrozumiano.
Gotowy. Śmigłowiec atakuje hangar, dajcie wsparcie z powietrza!
Graves, zestrzel go, nie pozwól uciekć chemikalia!
Wrogi śmigłowiec spada.
Dobra.
Dorwaliśmy skurwiela, o to kurwa chodzi! Do wszystkich jednostek, wroga maszyna zdjęta. Władimir Makarow nie żyje.
Zrozumiano, chemikalia zneutralizowane. Wychodzimy z hangaru.
Graves, gdy drużyna terenowa opuści hangar, rozwalcie go. Pogrzebcie te chemikalia razem z jebanym Makarowem.
Dobra, przyszykujemy sobie rakietę.
Zrozumiano.
Cień jeden, drużyna terenowa opuściła hangar. Zrównajcie go z ziemią.
Strzelec, odpalaj.
Okej. Potwierdzam.
Dobre trafienie, hangar zniszczony.
Tak to się właśnie robi, cienie. Do swidania, Władimir.
Na tym świecie nie można uniknąć trzech rzeczy. Śmierci, podatków i mnie. Miło było robić z wami interesy. Dowództwo wracam do bazy bez odbioru.
Przyjąłem cień. Wykonaliście kawał dobrej roboty. Leć bezpiecznie.
Dzięki za pomoc, Cień.
Szóstka do wszystkich. Nie mamy potwierdzenia. Powtarzam, zabójstwo niepotwierdzone. Trzeba przeszukać teren i znaleźć Makarowa.
Złoty orzeł do wszystkich jednostek. Macie natychmiast się wycofać. Zostały tam tylko zgliszcza. To całe potwierdzenie, jakiego potrzebujemy. Szóstka, przejdź na jedynkę.
Tu szóstka.
To koniec, John. Posłaliśmy bydlaka do piekła.
To samo mówiłeś o Gravesie, prawda?
Makarow nie żyje, kapitanie. Nie daj się wpędzić w paranoję. Bez odbioru.
Shepard widzi tylko to, co chce.
Ja widzę pochwałę oraz kolejny medal. A ty co widzisz?
Martwi mnie to, czego nie widzę.
Jeśli żyje, da o sobie znać, kapitan.
Pytanie tylko, kiedy i gdzie.
Jeśli się podobało, łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Zapraszam do oglądania do następnej części. Trzymajcie się ciepło. Cześć.